Hejka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z wzorem, którego już długo nie było na moim kanale. Mianowicie jest to ten domek, który już widzicie, ten krajobraz w zasadzie. Jak już możecie zauważyć, dość sporo od poprzedniego czasu przybyło. Może nie do końca to tak widać dokładnie, przez to, że kanwa jest zadrukowana, ale już Wam pokazuję, co się mniej więcej zmieniło. Więc tak, poprzednio wyhaftowane było tutaj ta góra, w zasadzie to drzewko, część tego domku, tutaj jakaś część pewnie trawki, już nie do końca pamiętam. Na pewno nie było skończone okno i była tylko tutaj ta góra, jeszcze chyba bez tych białych krzyżyków. I od tego czasu przybyło tutaj te krzaczki koło domu, tutaj kawałek trawki i w zasadzie tutaj do tego momentu już jest wyhaftowane tutaj. Cała ta część. Przybyło <laughs> dość sporo jak na mnie. Wiem, że jest niezrobiony na pewno backstitch i nie są zrobione tutaj jakieś te kuleczki, które mają imitować kwiatki, ale moim zdaniem wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Tak się to prezentuje z bliska. Na początku myślałam, że to połączenie tych krzyżyków i półkrzyżyków będzie fatalne, ale powiem Wam, że bardzo mi się to podoba. Jeśli chodzi o ten biały kolor, na którego już tak temat się dużo wypowiadałam, tutaj mi tej nitki brakło, bo to jest zaczęte, zostało to zaczęte muliną DMC i tutaj muszę ją dokupić. Podobnie było tutaj z domkiem, że było to wypełnione muliną DMC. Natomiast później już tej muliny mi zabrakło i denerwowało mnie to strasznie i wiem, że nie powinno się tak robić, ale ja tutaj to białe wyhaftowałam muliną Ariadną białą i wiem, że nie powinno się mieszać rodzajów mulin, natomiast nie ma to jakiegoś większego znaczenia. Co prawda ta Ariadna, mam wrażenie, że jakoś się bardziej błyszczy, natomiast nie jest to jakoś, wiecie, nie rzuca się jakoś to bardzo w oczy. I właśnie te białe elementy wyhaftowałam tą Ariadną. Powiem Wam szczerze, że tego nie widać. Byłoby widać, gdybym, tutaj mam tą mulinkę i już Wam pokazuję, gdybym tutaj tą mulinę dołożyła, o, widzicie? I tutaj już by to było widać, bo zupełnie inne odcienie, niby biały, a jednak się różni, prawda? Więc tutaj nie haftuję tą Ariadną, natomiast inne tutaj momenty, gdzie są rzeczywiście Puste kratki, gdzie tego białego nie ma, no to robię sobie to Ariadną. A nie rzuca się to tak w oczy, przynajmniej ja tak uważam. Tego dołu raczej chyba nie będę haftowała tą białą muliną. Bardziej mi zależało, żeby ta góra była wyhaftowana na biało, natomiast ten dół już tak niekoniecznie. Więc tego dołu raczej nie będę robiła, jakoś mi to z dołu tutaj bardzo nie przeszkadza. Nawet mi się tutaj to podoba. Zobaczę, jak to będzie na sam koniec. Teraz już naprawdę nie ruszam tego dołu. Wcześniej też mówiłam, że nie ruszam góry, a jednak ją ruszyłam, ale nie, dołu nie ruszam. Zrobię najpierw środek, no i dokupię tą białą mulinkę, żeby skończyć tą górę. Powiem Wam, że obrazek mi się naprawdę bardzo podoba. Z bliska nie wygląda może tak dobrze jak z daleka, bo dopiero z daleka widać, że te plamy kolorów to są jakieś kwiatki, bo z bliska to tak nie do końca. Natomiast ja Wam jeszcze raz tutaj pokażę z bliska, żebyście mogli wszystko dokładnie zobaczyć. Kolejną rzeczą, o której muszę wspomnieć, jest mulina załączona do tego obrazka. I powiem Wam, że stan muliny jak na ten moment jest bardzo dobry. Nie zauważyłam, żeby jakieś muliny mi mogło zabraknąć. Raczej jest tego wszystkiego dość sporo. I wydaje mi się, że będzie tego wystarczająco, nawet powinno zostać. Bo jak widać, jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Sądziłam, że trochę szybciej będzie schodziła ta mulina, ponieważ haftuję trzema nitkami, natomiast nie. Natomiast jest jej tak dużo, że na pewno jej wystarczy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Więc jak na razie tragedii nie ma. Z kolejnych update'ów na ten moment muszę Wam również pokazać mój hafciarski zeszyt. I mam nadzieję, że tym razem będzie go już troszeczkę lepiej widać niż w poprzednich filmikach, bo światło powinno być raczej zadowalające. I teraz nareszcie mogę Wam pokazać te pierwsze strony, których wcześniej Wam pokazać nie chciałam. I wygląda to mniej więcej tak. Nie jest to jakieś mistrzostwo świata w moim wykonaniu. Natomiast się sprawdza i jak dla mnie jest jak najbardziej ok, a to, że design tego zeszytu nie jest taki, jakbym do końca chciała, no to już druga sprawa. I tak, w tym miesiącu, czyli w miesiącu sierpniu, wyhaftowałam, jak już tutaj możecie zobaczyć, 3754 krzyżyki.
I to wyhaftowałam tylko na tym wzorze, na tym krajobrazie. I tutaj tabelka wygląda w ten sposób. I jak możecie zobaczyć, tutaj są krzyżyki. Te krzyżyki oznaczają, że ja haftowałam, natomiast nie liczyłam krzyżyków. I zaczęłam 3 sierpnia i do 17 nie liczyłam krzyżyków. I zaczęłam liczyć dopiero od 19 do 31. Więc ta liczba tutaj tych krzyżyków jest tak naprawdę za pół miesiąca, nie za cały miesiąc. Jest to troszeczkę przekłamane. Wygląda to mniej więcej tak. Może się to wszystko tutaj wyostrzy, zobaczymy. Tak wygląda postęp pracy. Raczej tutaj ten początek jest świetny, w ogóle 21 zrobiłam 880, co już w ogóle jest wow, do dzisiaj się zastanawiam, jak ja to zrobiłam. Później jest 851, co też jest w ogóle super. Natomiast im dalej w las, tym już było gorzej, u mnie zazwyczaj tak jest. Jak widzicie, we wrześniu nie haftowałam nic, ponieważ haftowałam ten drugi obrazek, czyli wilki. Tutaj jest w ogóle moja kartka, gdzie sobie liczę krzyżyki. Haftowałam wilki i wilki Wam już pokazywałam ostatnio. Od ostatniego filmiku, dzisiaj jest 11 wrzesień, nie haftowałam zupełnie nic, jak widzicie tutaj już luka, luka. Natomiast chyba się będę brała z powrotem za haftowanie krajobrazu, bo jego już dawno nie było. Trochę lipa u mnie teraz z tymi krzyżykami, ponieważ wróciłam z powrotem do szydełkowania. Z racji, że zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Ci, którzy haftują, to wiedzą, że to jest świetny sezon na zarobienie dużej ilości pieniędzy i zrobienie mnóstwa prezentów dla całej rodziny. Także <laughs> wróciłam trochę do szydełkowania i nadrabiam ozdobami choinkowymi. Im wcześniej zacząć, tym lepiej. Taka moja rada. Więc te krzyżyki troszeczkę poszły w niepamięć. Natomiast mam ochotę dzisiaj wrócić do tego krajobrazu. No i wyhaftujemy sobie trochę, zobaczymy, czy będą jakieś postępy. Miejmy nadzieję, że dość spore, bo zaległości są gigantyczne. Po raz kolejny muszę powiedzieć, że niestety nie popisałam się z tymi krzyżykami, ponieważ wykonałam ich tylko 211, więc troszeczkę malutko. Zrobiłam tylko tutaj jakąś część tych krzyżyków, no i tutaj trochę zielonego, w zasadzie niewiele, ale zrobiłam również backstitch na kwiatkach i tutaj te kuleczki dorobiłam. I to były chyba te, te i te, nie pamiętam, albo tylko te i te. W każdym bądź razie tylko czerwone.
Jeśli chodzi o ten backstitch tutaj, to ja go robiłam, może ja Wam to troszeczkę przybliżę. Ja go robiłam zgodnie ze wzorem na kartce, ponieważ jak już zahaftowałam tą kanwę, to nie było widać pod spodem, pod tymi krzyżykami, jak ten backstitch idzie, więc zrobiłam to ze wzoru. A problem jest taki, że ten wzór się różni od tej kanwy w ogóle, od wzoru na kanwie. No i są lekkie nieścisłości w niektórych miejscach, nawet całkiem spore. No i właściwie to ten backstitch wyszedł tak, nie jestem z niego za bardzo zadowolona, bo w momencie, kiedy się przyjrzymy, to to wygląda strasznie koślawo i ja jakbym miała to robić jakby z głowy, tak jak mi się wydaje, to wydaje mi się, żeby to trochę inaczej wyglądało, nie byłoby to tak, no nie wiem. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Choć powiem Wam jeszcze, że z daleka nie wygląda to tak źle i rzeczywiście przypomina to kwiatki, więc tragedii jako takiej nie ma. I to chyba wszystko, co Wam miałam powiedzieć na ten moment. Jeszcze Wam oddalę troszeczkę, żebyście mogli zobaczyć ten obrazek. Postaram się następnym razem, żeby efekt postępów był bardziej spektakularny i żeby było Wam co pokazać. Także do zobaczenia w następnym filmiku.